Cześć Tytus. Przepraszam, zapomniałem języka staromałpiego, więc będę starał się mówić tym normalnym językiem. A, a sądzę, że i ty też już nie, nie pamiętasz staromałpiego. No, no na przykład powiedz mi, jak jest kocham cię po, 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 po staromałpiemu. Okej. No, widzisz? Pamiętam. No, pozdrawiam. A w ogóle sensacja dla mnie, bo otwieram sobie o świcie komputer, a tu kto? Mój Tytusik. I, i pod jaką dobrą opieką, co się tam dzieje, a to z jakąś ważną osobą, a to z jakimś burmistrzem, a to z jakimś panem dyrektorem. Jacyś ważni ludzie z, z tobą się opiekują. Sensacja dla mnie. No, ja nigdy nie miałem takiego poważania w życiu, jak ty we Wrocławiu.